Cześć, witajcie, witam was serdecznie z tej strony Gronostaj, a to pierwszy odcinek z Buckshot Roulette. Tak, e, wiem, że jakiś czas nie nagrywałem, ale no, mm, musiałem sobie zrobić trochę przerwę, w sensie to jest taka przerwa czysto oczywiście wynikająca z braku czasu, a nie z tego, że nie wiem, umieram czy coś, ale, ale ten, wrzuciłem tam odcinek z Among Us, widzę, że on się przyjął, więc jakby git.
Nice.
Może tam jeszcze jakieś odcinki z Among Us będą, piszcie koniecznie. Oczywiście musiałem się też wbić e, w ostatnie trendy, czyli w Buckshot Roulette, w naszą ruletkę e, państwa moskiewskiego, w którą dzisiaj sobie zagramy, bo Hype Train na szczęście na mnie zaczekał i zdążyłem. Zobaczymy, czy z Poppy Playtime Chapter trzecim oraz Lethal Company też się uda mi to zrobić. Boję się, że z Lethal Company będzie problem, bo mój ziemniaczany komputer tego nie wytrzyma. Ale jeśli zostawicie trzydzieści łapek w górę pod tym filmem, to postaram się dla was nagrać oryginalne Lethal Company P C version, a wy koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, jeśli nie chcecie prze-, prze-, przegapić kolejnych odcinków z Buckshot Roulette. I nie tylko. Właściwie po to się zostawia dzwonek, żeby nie przegapić różnych filmów. Dobra, let's go z tym filmem, kochani. Tak czekałem już, żeby odpalić tą grę, więc chcę w końcu w nią zagrać. Dobra, jesteśmy. Eee, od razu was uprzedzę, widzowie, że ten ekran jest cały taki w krwi, bo wystąpił błąd tekstur. Nie mam zielonego pojęcia, co poszło nie tak. Sprawdzałem to parę razy w trakcie nagrywania tych klipów, ale nie mam pojęcia, co poszło nie tak. Napiszcie mi w komentarzu, jeśli macie taki sam problem, albo jeśli któryś z was może udało się, em, wiecie, obczaić, co, o co chodzi. Wiem, że to ma związek z kartą graficzną, a niestety u mnie nie mam wpływu na... Em, tutaj mamy tableteczki. E, wziąć tabletki nie zalecane dla pierwszych, wiecie, sesji gier. E, to nie bierzemy w takim razie, bo ja chcę najpierw rozegrać tą pierwszą taką rozgrywkę czystą. Słyszałem, że nawet jest tu jakiś lore, więc... Uuu. Tu są zawsze lagi, więc spokojnie. E, więc... E, więc... O, dzień dobry. Więc no, nie bierzemy tych tabletek. <clears throat> Dzień dobry, panie dealerku. O matko. Ciekawe, czy Dealer i Doknes nagrywaliby Buckshot Roulette. Pewnie nie, bo oni są bardziej w Minecraft. Ale jeśli Dealer nagrałby Buckshot Roulette, to bym, wiecie, obejrzał na pewno. Yy, mamy podpisać tą klauzulę, która zwalnia z odpowiedzialności, czyli lore. Czy cały nick mi się zmieści? Gronostaj? Nie, zmieści się chyba Gronos. Wolę być Grono. Nie uwierzycie, jak wam powiem, że autentycznie niektóre osoby, z którymi nagrywałem, nazywały mnie Grono.
Więc to jest mój nick absolutnie, absolutnie oryginalny. Dobra, jeden na prawdziwy nabój, dwa ślepaki. No okej, no i gra to jest po prostu rosyjska ruletka, tylko że z strzelbą, więc amerykańska ruletka. Eee, dobra, czyli mamy jeden pocisk prawdziwy, w sensie jeden nabój i dwa ślepaki, tak? Nie pomyliłem tego? No to możemy w siebie w sumie walnąć ten pierwszy. No, jest ślepak. No i git. Teraz yy, zyskujemy nową rundę, możemy spróbować w niego walnąć. No, i elegancko dostał w łeb. Więc został teraz ten jeden ślepak. O, ziomek już nie jest taki zadowolony. Został jeden ślepak. Tak, i on go wykorzysta na sobie. Dobra. Spoczko. Tak tutaj patrzyłem po różnych filmach, pomyślałem, dobra, już zaspoileruję sobie y, tą grę, więc wiem jak się, wiem jak się teraz w nią gra. W sensie tak mniej więcej, nie? Niektóre rzeczy sam sobie zostawiłem. Dobra, yy, popatrzyłem, są trzy naboje i trzy ślepaki. No to lecimy najpierw pierwszy w dealera. O, ślepak. No to słabo trochę, bo teraz dealer weźmie. Jak, jak jest więcej naboi prawdziwych, to ja bym w sumie wziął zawsze... O, to bym w sumie wziął zawsze w niego. Okej, on też spudłował, ale to mu daje dodatkowy punkt. O. A, strzelił skubany w siebie. Bo zauważyłem na różnych filmach... O, i on przegrał teraz. Zauważyłem na różnych filmach, że jeśli strzelisz w siebie i nie trafisz, no to zyskujesz dodatkową rundę, a jeśli spudłujesz w osobę naprzeciwko ciebie, no to tracisz rundę. Ok, let's make this more interesting. Czyli itemki. Dobra, na razie tylko dwa. More items before every load. Ok. Kajdaneczki, kajdaneczki i to tyle. Dobra. Już tam mniej więcej wiem, co robią te itemy, ale zobaczymy. Ok. jeden jeden, spoczko. Jakby całkiem na luzie na razie zaczynamy. To jest druga runda chyba. Eee, jakby możemy go w sumie dać w kajdanki, na wszelki wypadek. W sumie nie mam i tak co zrobić z tymi itemami. I teraz możemy na, nie, na nim wykorzystać pierwszy. O, a jeśli jest pusty, to on i tak będzie teraz związany, więc no nic nie zrobi i możemy w niego władować już ten y, zasadniczy nabój. I to jest, moi widzowie, całkiem fajna strategia. O, i on teraz jest... Zostały mu tylko trzy życia, mi cztery. Spoczko. Git, git, git. Ogrywamy go. Lecimy z nim na Eziagu. Dobra, i teraz kolejne dwa itemy. Co mamy? Znowu kajdanki. Uuu, klauzula... God! O tego nie wiedziałem. Podpisana przez Boga.
Oj, mamy lupę, fajnie, lupa się przyda, ale czy tu jest jakieś lore znowu, czy, czy tu jest coś? Dobra, dwa na dwa. No nie widziałem tego wcześniej, widzowie, nie powiem. Dobra, dwa na dwa. Yy, to możemy w sumie zużyć tą lupę. Podejrzymy sobie dzięki niej, jaki jest następny nabój. Jest czerwony. Dobra, no to ziomeczek, here you go, Eza z tobą. Tam jakieś belki się w ogóle wywalił. <laughs> What the heck. Czyli został jeden nabój, dwa ślepaki. No i teraz pytanie, co on zrobi. Który nabój jest teraz yy, włożony? Prawdopodobnie ten prawdziwy, bo mnie spiął. A, a dobra, czyli jednak ślepaka. A on teraz wspiął mnie, więc albo dla pewności, albo... Nie, dobra, podwaja damage, więc, więc, więc pewnie teraz właduje we mnie ten zas- zasadniczy nabój. Dobra, na szczęście nic się nie stało, ale zużył mi dwa życia, więc, no, więc teraz oboje mamy po dwa. Obaj. Słabo. Mm, jestem wciąż związany. Dobra. O, są nowe itemy, ale ja się nie przypatrzyłem, jakie były naboje. Dobra. Yy, dobra, dobra. O, teraz są nowe. Dobra, trzy do dwóch. Czyli trzy, trzy prawdziwe, dwa, dwa puste. Okej, to ja sobie od razu zapalę. Przepraszam, że tak na odcinku, ale wiecie, muszę żyć. No co to teraz? Jest duża szansa, że jak teraz w niego właduję nabój, to będzie już ten zasadniczy, ale wolę się nie pomylić. Możemy, o, możemy zrobić tak fajnie. O, teraz bez marnowania lupy władujemy w niego nabój. Ślepak. Ok. I teraz on jest wciąż związany. Jak możecie zauważyć na załączonym obrazku. I teraz użyjemy lupy, żeby sprawdzić, jaki jest następny nabój. Prawdziwy, więc władujemy z niego znowu, a on wciąż nie może nic zrobić z tym. On się teraz uwolni, ale i tak mamy nad nim przewagę, bo mamy trzy życia, a on jedno, więc jakby łatwo. Nie wiem, po co ja w sumie to tłumaczę, no wiecie, jestem youtuberem, więc kinda my job. Let's go. Dobra. Ale przynajmniej zawalił mi za jedno, a nie za dwa. No i jeszcze raz. Aj, to zostaliśmy sami. Z jednym życiem. Careful now. Yes. That's what they say. <clears throat> No. Yy, a, teraz będą nowe naboje pewnie. I nowe itemki. Dobra, piwko i kajdanki. No kajdanki się przydadzą na pewno, piwko też, nie powiem. O, trzy na trzy. Uj, to będzie zabawnie, jak jesteśmy obaj na strzała.
trzy do trzech. Yy, dobra, no to możemy go w sumie skajdankować, skoro mamy taką możliwość. Yy, I weźmiemy piwko, żeby wyrzucić jeden nabój. Dobra, ślepak, czyli zostały trzy czerwone, dwa niebieskie. Czyli jest teraz duża szansa, że jeśli strzelę w niego, to trafię go tym właściwym nabojem. Albo ślepakiem. Ok. On jest wciąż związany, więc wykorzystujemy ewazję, wywalamy w niego kolejny nabój. Dobra. Teraz zostały dwa prawdziwe i jeden fałszywy. Ale i tak wygraliśmy. Grono wins. Let's go. Podoba mi się ta gra, jest naprawdę fajna. Dobra, przechodzimy do ostatniej rundy. Long last, we arrive at the final showdown. No more defibrillation, no more blood transfusions. Now we, me and you, we are dancing on the edge of life and death. Uuu, cóż to takiego? Connecting the defibrillation, bla bla bla, coś tam, coś tam. Uuu, a tu są... Uuu. Tego nie znałem. Four items each. Dobra, teraz już mamy cztery itemy, robi się, robi się gorąco, widzowie. Dobra, piwko, la, lupa. O, nożyk, nożyk się przyda. I jeszcze jedna lupa. Możemy ją sobie w sumie dać tu na lewo. Dobra, całkiem fajny secik. On ma trzy piwa, co jest? O, są dwa broken. Są dwa zniszczone życia. Co jest? E, jeśli dobrze spojrzałem, to chyba było jeden do trzech. Eee... Oj, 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 nie wiem dokładnie. Dobra, bierzemy lupę, bo nie będę ryzykować w sumie. Dobra, ślepak, czyli jest więcej ślepaków. Tak zgaduję, ale to możemy władować teraz w siebie. Eee, to z tym nowym update'em musiało być związane. Możecie mi wytłumaczyć, o co chodzi z tą maszyną, ale zobaczę też pewnie zaraz sam. Eee, dobra, czyli to był ślepak. Teraz możemy spróbować w sumie... Albo nie. Czekaj, odłóż, odłóż to, odłóż to. Czy ja już muszę wybrać? Eee, nie mogę odłożyć. Dobra, to władujemy w niego, zobaczymy. Dobra, znowu ślepak. Okej. Trochę przerąbałem, bo ja też nie spojrzałem, ile jest czego. Dobra. Okej. Nie no, to fajnie, że nie ma już defibrylacji. Ciekawe, jak właśnie wróciłem do życia. Eee... Dobra, i co tu? O, teraz będę miał znowu cztery itemy. Dobra. O, cigarety się przydadzą. Piwko też. O, kajdanki. I lupa. Dobra, nie no, to mam perfect set w sumie. Wszystkiego po trochu. Yy, dobra, cztery do cztery na cztery. Okej.
Dobra, na razie nie będziemy marnować papierosów. Weźmy sobie lupę. Dobra. I żeby od razu rozwinąć gierkę, to podetniemy sobie tą strzelbę i będzie dwa razy damage. O, bo trzeba najpierw zawsze na strzelbę kliknąć. Więc ziomeczkowi dwa życia odejmie. No, elegancko. Jestem ciekaw, o co chodzi z tymi zniszczonymi życiami. Bo jakoś nie pamiętam, żeby to na filmach tych youtuberów z początku tego trendu Buckshot Roulette to było. Więc to jest jakaś nowa rzecz. Dobra, ziomek skipnął. Dużo ma tego piwa, więc możesz skipować. Cztery. On skipnął dwa zasadnicze i jeden pusty. Czyli teraz będzie pusty teoretycznie. Ale mogę się mylić. Dobra, ziomek yy, sobie zwraca życie. No i teraz co zrobisz? W siebie. No i pusty. Czyli przewidziałem dobrze. Dwa razy damage, czyli pewnie ten właściwy. Kurczę. Słabo, więc muszę teraz uważać. Ale mam dużo itemów, więc, więc możesz ziomek sobie... Aha, bo jestem wciąż przykuty. Super. A, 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 pustak, pustak. Dobrze, dobrze. Mm. Dobra, to weźmy sobie teraz y, lupę. Sprawdźmy, co mamy. Mamy pustak. Nie wiem, jak to nazywać. Y, no, pusty nabój, nie wiem. Ślepak, o. Więc idzie do mnie i zyskuje teraz kolejną turę, chyba że się skończyły naboje. Skończyły się, ok. Eee, kolejne piwo. Papierochy. Papierochy by się przydały w sumie, może powinienem użyć. A, ja nie mam miejsca. A, mam miejsce. O, jest git. Myślałem, że nie mam miejsca, bo tak to piwo siedziało dziwnie. Dobra, dwa na trzy. Trzy czerwone, dwa niebieskie. Ok, to ja najpierw sobie odpalę papieroska. Eee, może nawet dwa. Mm, może nawet dwa od razu, żeby jak ziomek, bo ja tam ziomek ma nóż, nie? Więc jak on mi zawali dwa razy damage, to będzie trochę słabo. E, nie mam już lupy, możemy go skajdankować w sumie, walnąć piwo, żeby skipnąć nabój. I jeśli mamy trzy na dwa, to, to od tego zależy, jak się nam ułożą naboje. To jest smart, smart, widzowie. Big brain time. Skipujemy naboje. Dobra, czyli zostały teraz dwa czerwone i dwa niebieskie. Możemy skipnąć jeszcze raz.
Dobra, i zostały nam teraz jeden czerwony i dwa niebieskie. Dobra, teraz robię ryzyk fizyk i walę w siebie, bo jest duża szansa, że to będzie pusty. Tak, dokładnie tak. I teraz został jeden niebieski i jeden czerwony. I teraz yy, skipniemy jeszcze raz piwem. Wywaliłem, wywaliłem czerwony, leci niebieski na mnie. To jest perfekcyjna strategia, widzowie. I teraz już skończyły się nam naboje, więc lecimy dalej. E, dobra, o, lupa się przyda. Kajdaneczki, kajdaneczki, kajdaneczki. <laughs> Okej, okay, like, co kto lubi. Cztery naboje, dobra, cztery czerwone, dwa niebieskie. Muszę liczyć te naboje, bo to jest naprawdę ważne, to jest istotne. Dobra, cztery czerwone, dwa niebieskie. To możemy na początku go skajdankować. Tak, wiecie, prewencyjnie, a oraz dlatego, że mamy strasznie dużo kajdanek. Lupą sobie sprawdzimy, co jest tutaj. Tak po prostu, żeby dobrze zacząć. Ok, no to robimy tak, że piłujemy i walimy w niego od razu dwa damage. Nie będziemy się tutaj ociągać. Więc pyk, pyk. Siema. Dobra. Ziomek wciąż jest związany. No i bardzo dobrze, niech sobie będzie. Czyli teraz y, mieliśmy cztery y, i dwa niebieskie, tak? No to możemy w sumie walić w niego jeszcze jednego. Powinno być git. No i bardzo ładnie, zostały nam y, dwa czerwone i dwa niebieskie, czyli jest porówno. Spoczko. Co teraz zrobisz? Are you ready? Ale na co? Na co jestem ready? A, jego odcięło. Przykuwał mnie. A o co chodzi? Co ty robisz, gnoju, ty? O co chodzi z tą maszyną? Dobra, je, jeden niebieski, dwa czerwone. Jeden niebieski, jeden czerwony. Jeden czerwony. Tak, on mi teraz zada dwa razy damage, ale ja mam dużo życia. Warto było wypalać te papierosy, widzowie. Ten jeden raz warto było. Ale smart to rozegrał, nie powiem. Tylko o co chodzi z tym zepsutym ekranem i z tą maszyną ciachającą te, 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 wiecie, kable, przewody. Dobra, bierzemy znowu rzeczy. Nowa runda się teoretycznie rozpoczęła. Dobra, kajdanki, papieroch, kajdanki. Co ja mam z tymi kajdankami? I nóż. Dobra, papieroch się przyda. Uuu, pięć na trzy. pięć czerwonych, trzy niebieskich. Damn, ale to będzie potężna runda. Dobra, od razu wypalam.
Bo robi się bardzo groźnie, widzę. Dobra, pięć do trzech, pięć do trzech, muszę liczyć teraz, dobrze. Dobra, to jest e, pięć do trzech. Ej, wait, to... Dobra, już wziąłem trudno, ale mogłem w sumie na ten. Bo ja go... No, no, bardzo mała szansa by była, że teraz by mi ślepak wyleciał, więc mogłem w sumie to naostrzyć najpierw. E, nie widać tego życia u niego. A, okej. Czyli wygrałem teraz. Właśnie nie rozumiem, o co chodzi i myślałem, że coś będzie jeszcze się działo, ale pyk, pyk, damn. Dobra, no to przeszliśmy aktualnie ten chyba zwyczajny tryb fabularny Buckshot Roulette. Jak widzicie, czerwony ekran wciąż został, no bo jak mówiłem, jest to, jest to kwestia tekstur i ich zbagowania. Yy, Okej. sześćdziesiąt siedem tysięcy sto czterdzieści. No dobrze. Yy, kochani, w tym momencie skończymy. Myślę, że wyjdzie nam idealny odcinek. Yy, no cóż, yy, będę publikować pewnie jeszcze kolejny film z Buckshot Roulette, bo musimy sprawdzić te piguły, które są podobno endless trybem, e, czyli grą bez końca, którą chcę nagrać wam tutaj, ale przeszedłem, jak widzicie, w jednym odcinku już tą e, właściwą część Buckshot Roulette. E, jeśli wbijecie pod tym filmem trzydzieści łapek, to postaram się poruszyć niebo i ziemię, żeby oraz mój komputer, żeby zagrać w Lethal Company. Mam też osoby, z którymi chciałem w to zagrać, ale będzie to niespodzianka już y, tego y, zaplanowanego odcinka. Nie wiem, czy kolejnego. W kwestii Lego Ninjago nagrywam spokojnie, nie bójcie się, wyspa też już niedługo wyjdzie, więc spokojnie, wszystko git, ale te odcinki są bardzo trudne do stworzenia i takie wymagające w czasie i środkach, więc nie dziwcie się, że, e, że, że trzeba na nie trochę poczekać, bo jak mówi mądre przysłowie, to co dobre jest od razu, a na najlepsze trzeba troszkę zaczekać, więc e, widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!